Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku myślę, że Was zaskoczę, ponieważ przedstawię Wam ćwiczenie, które fantastycznie, skutecznie, efektywnie wpływa na rozwój górnej części pośladka i buduje tak zwany efekt półeczki. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, najukochańsi widzowie, i pewnie jesteście ciekawi, ciekawe, co ten trener Do Celu z Pasją dziś rozkminił, dziś wymyślił, co dziś Wam po prostu przedstawi. Otóż będzie to, uwaga, podkreślam i zapewniam, skuteczne, efektywne, bardzo dobre ćwiczenie na górną część pośladków, konkretnie pośladkowego wielkiego. Chcemy budować tutaj efekt tak zwanej półeczki, czyli po prostu odstających mięśni pupy już od samej góry, tam gdzie, że tak powiem w cudzysłowie, pośladki łączą się z odcinkiem lędźwiowym, czyli generalnie z plecami. Minusem niestety tego ćwiczenia będzie to, że będziemy musieli je przygotować i nie zawsze na siłowni będzie taka możliwość, żeby skorzystać z suwnicy Smitha, tej właśnie tutaj, którą widzicie, i z ławeczki, którą sobie ustawicie tuż przed właśnie tą suwnicą. Dzięki temu będziemy mogli wykonać wznosy tułowia poprzez wciskanie bioder w ławkę, aktywując odpowiednio górną strefę mięśni pupy, jak już wcześniej wspominałem. Oczywiście wcześniej musimy sobie odpowiednio obciążyć gryf, żeby po prostu nam nie wyskoczył i nie spadł do dołu z tych haków tutaj zabezpieczających. Ustawiamy również właśnie tą sztangę, ten gryf wyżej niż ławka, to na pewno co najmniej o długość naszych piszczeli, tak? Czyli od kolana po stopę musimy mniej więcej tą odległość tutaj zachować. Dlaczego? Ponieważ ustawiając odpowiednio pozycję ciała, muszę mieć kolana zgięte w stawach kolanowych, czyli po prostu kąt 90 stopni zgięcia, który, uwaga, spowoduje To, że mięśnie grupy kulszowo-goleniowej, które przechodzą przez dwa stawy, czyli staw biodrowy i staw kolanowy, oprócz głowy krótkiej, będą w tym ruchu mniej wydolne, będą skrócone i dzięki temu właśnie osiągniemy lepszą aktywację pośladków. Bo zapytacie, po co konstruować taką maszynę albo taką po prostu tutaj kombinację, konstrukcję, skoro to ćwiczenie możemy wykonać na ławce rzymskiej, która jest zgięta pod kątem 45 stopni lub na ławce GHD, czyli Glute Ham Raise Developer, tak? Dlatego, że tam mamy wyprostowane nogi w kolanach i większą pracę mogą wykonywać mięśnie właśnie tyłu uda, grupy kulszowo-goleniowej. A kiedy zginamy stawy kolanowe, to poprzez te skrócenie właśnie w tych tylnych częściach uda osiągamy większą pracę pośladków. Ale dobra, czas przedstawić to ćwiczenie. Ja tu sobie jeszcze taką podkładkę, gąbkę znalazłem, żeby było mi wygodnie i zobaczcie, co robimy. Wpierw sobie wysuwam się tutaj, szukam odpowiedniej pozycji ciała, tak, zobaczcie. Patrzę, czy jest tutaj wygodnie i teraz tak, kolce biodrowe powinny wystawać poza ławkę, żebym mógł osiągnąć odpowiednie zgięcie właśnie tułowia. I zobaczcie, tam się blokuje na sztandze i moim zadaniem jest tutaj przy lekkim garbiku, muszę uważać na mikrofon, schodzić do dołu i hop, za pomocą pośladka prostować się do góry. Oczywiście większą pracę tutaj mamy w fazie koncentrycznej niż w fazie rozciągnięcia, a ja widzę już, że założyłem za mało na sztandze, bo lekko ją podnoszę. Hop! I zobaczcie, mocno za pomocą pośladka wychodzę do góry, mam tutaj zgarbioną lekko głowę, muszę tylko uważać na mikrofon i bach, nie oszukujmy się, tutaj największa praca jest w skróceniu mięśni pośladkowych, a nie w fazie ekscentrycznej, czyli w rozciągnięciu, tak? Zobaczcie, tam się zapieram stopami, kiedy dokonam lekkiej rotacji zewnętrznej, również mogę popracować jeszcze pośladkowymi średnimi i małymi, mocno je aktywując, czyli górną i boczną częścią miednicy. Jak możemy się tutaj dociążyć? Możemy chwycić sobie, zobaczcie, talerz, na przykład 5 kg i hop, dopięcie, zejście, hop, dopięcie, zejście, dopięcie, zejście, dopięcie. 3 serie, po 12 powtórzeń i uwaga, to normalne, że będziecie czuli trochę łydki. To normalne, że będziecie czuli grupę kulszowo-goleniową, ale skupiając się odpowiednio i wpychając przy wyproście Tułowia i bioder, miednicę w ławkę, wyczujecie odpowiednio mięśnie pośladkowe wielkie, odpowiednio je skracając poprzez właśnie lekkie te wciśnięcie miednicy w ławkę. Musicie sobie wyobrazić, jakbyście wychodzili tułowiem do góry poprzez właśnie siłę mięśni pośladkowych. Nie pasuje Wam talerz piątka, bierzecie hantlę, która może być może mniej wygodna i zobaczcie, odmierzacie sobie tutaj odległość. Ja sobie jeszcze tutaj dociążę sztangę, żeby mi nie odskakiwała. Szukamy pozycji, odpowiednio wysuwamy ławkę. Tak jak mówiłem, kolce biodrowe muszą wystawać, żebyśmy mogli wykonać odpowiednie zgięcie. Sprawdzacie sobie, zobaczcie tutaj ustawienie stóp, żebyście po prostu brzuchem nie zahaczali o tą ławkę. Ja tutaj zahaczam. O, lepiej to trochę wygląda to. I zejście do dołu i za pomocą pośladków wejście do góry. Zejście do dołu, wejście do góry. Powoli do dołu z wdechem, wydech, przytrzymanie izometryczne. Powoli do dołu, wdech, wydech, zatrzymajcie. Sprawdźcie, co tu się dzieje. Kamień ma być, jeśli chodzi o wasze mięśnie pośladkowe. Czujcie to, że pracujecie właśnie swoją pupą. Ale co jeśli zgłosicie mi, że czujecie również odcinek lędźwiowy, czyli po prostu dolną część pleców? To nic złego. Ta część grzbietu również będzie pracować. Także mięsień czworoboczny grzbietu również ten na dole tam popracuje. Także tym się nie martwcie, to jest normalne. Dzięki takim wznosom wzmocnicie zarówno właśnie pośladki, jak i dolną część pleców. No dobra, ale przedstawię Wam jeszcze taki wariant, który sobie tutaj opracowałem. <clears throat> Bo ja mam ten plus, że no, ten komfort, o, że na swojej siłowni, no tą suwnicę po prostu mam tylko dla siebie. Unoszę tutaj gryf wyżej, hop, odpowiednio go dociążę i jeszcze sobie tutaj zwiększę pozycję do wykonania tych wznosów tułowia, chociaż tak naprawdę robimy to też za pomocą bioder. I naprawdę super wchodzi to ćwiczenie. Pamiętajcie tylko, żeby założyć odpowiedni ciężar, żeby ten gryf Wam nie spadł. No dobra, powiedzmy, że tu jest ok. <clears throat> Muszę sobie sprawdzić, nie wyliczyłem tego wcześniej. Zobaczcie. Hop. Wow, ależ teraz będzie pozycja. Nie no, super. Wyczuwam tutaj. Czuję się stabilnie. Chyba nie spadnę. Gryf się podnosi, nie? I zobaczcie. Hop, raz. Zgarbiona głowa, hop, dwa.
Zgarbiona głowa, hop, 3. Dlaczego mam zgarbiony w odcinku szyjnym, że tak powiem, kręgosłup, nawet w odcinku piersiowym trochę, żeby odciążyć mięśnie prostowników grzbietu, które odpowiadają właśnie za prostowanie kręgosłupa, ale jak jesteśmy cały czas w tym zgięciu i za pomocą bioder wychodzimy, to wówczas hop, możemy skupić się bardziej na pupie, a nie celować po prostu w te mięśnie prostujące kręgosłup. Słuchajcie, 3 serie po 12, 15 powtórzeń i rewelacja, naprawdę pośladki płoną. Jest to znakomite ćwiczenie, taki finisher, który pozwala jeszcze bardziej dopełnić, uzupełnić trening mięśni pośladkowych. Proponuję tutaj naprawdę skupić się mocno na czuciu mięśniowym, na ruchu. Tu nie będzie nigdy ogromnych ciężarów. Ta konstrukcja wymaga odpowiedniego składania, więc będzie to niejednokrotnie problem na siłowni, więc ja tak naprawdę doceniam, że mogę to wykonywać u siebie w studiu treningowym sam, czy też ze swoimi podopiecznymi, którzy, bo to są kobiety i panowie. No nie ukrywajmy, że częściej robię to z paniami, no są po prostu zadowolone, że możemy tutaj różne kombinacje na mięśnie pośladkowe wykonywać. Pozwólcie, że pokażę to już na ławce. O. Jakich błędów po prostu nie wykonywać, moi kochani. Już tu bez podkładki. No co, przede wszystkim szarpanie. Dobra, wpierw sobie sprawdzę. Hop, hop, hop. Czyli tak, takie, wiecie, o, szarpanie, przeprostowanie w odcinku lędźwiowym, a nie w biodrach. To również będzie błąd, także zobaczcie, nie wychodźcie za wysoko. To nie jest najlepsza opcja, zresztą będziecie naprawdę wtedy przeciążać swój odcinek lędźwiowy. Kolejna sprawa to wykonywanie prostownikami grzbietu tego ćwiczenia. Złe ustawienie stóp, czyli jedna tak, jedna tak, rozlatana głowa, przeprostowana również będzie błędem, tego nie robimy. No i przede wszystkim złe podpieranie się tutaj o tą podpórkę, zarówno na ławce rzymskiej, jak i GHD, jak i właśnie teraz, gdzie po prostu brzuchem zahaczamy i nie możemy odpowiednio zgiąć bioder. Jak pewnie trafnie zauważyliście, jest to ćwiczenie, w którym nie wykonujemy pełnego zakresu rozciągnięcia do dołu. Właśnie na tym polega ten ruch, żebyśmy my popracowali głównie w skróceniu, gdzie właśnie dominują mięśnie pośladkowe wielkie z naciskiem na ich górne części. Kochani, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam pomógł i spróbujecie tego ćwiczenia, poprawicie swoją górną część mięśni pośladkowych. Zaglądajcie na moje social media, Trener Do Celu z Pasją, zarówno Facebook, Instagram, jak i TikTok i wpadajcie na grupę Do Celu z Pasją Team. Do zobaczenia. Cześć!